Hej, tu Ewa. Witam serdecznie na kanale. Moi drodzy, dzisiaj dwie takie wiadomości, a właściwie coś nowego. Może tak. Pierwsze to zacznę od Dafika. Byliśmy na badania krwi i okazało się, że są lepsze wyniki. No cieszę się tak niezmiernie. E, wiem, że dobrze nie będzie, no bo no niestety jak ma niewydolność nerek, to nigdy nie będzie już dobrze, ale jest lepiej, wyniki się poprawiły, zaczął produkować czerwone krwinki, więc terapia lekami działa i mam nadzieję, że już będzie lepiej. Chociaż tak, żeby miał jakiś no, dobry poziom życia, a może w ten sposób. No i pożył ze mną jak najdłużej, wiadomo. No a ta druga wiadomość. Nie wytrzymaliśmy. Doszliśmy do wniosku, że jednak no, trzeba coś z tym zrobić. No i tak właściwie spontanicznie podjęliśmy decyzję z Wojciechem. Właściwie on jeszcze bardziej spontanicznie, bo chyba w ciągu kilku godzin wypisał wniosek, zaakceptowane, kupił bilet i właśnie na niego czekam. <laughs> Fakt, że ja nie jestem dobrym kierowcą i nie pojechałam po niego do Warszawy. Źle się z tym czuję, bo spóźnił się niestety na pociąg i musiał czekać biedny. Ale już, już dojeżdża do Białej, <laughs> gdzie na niego właśnie czekam. I coś jedzie, więc może to on. Lecę, mam nadzieję, że niedługo go zobaczę. Przyznaję, że bardzo mocno się stęskniłam. Myślę, że on też. Chętnie coś porobi w domu, <laughs> a pracy jest dużo. O, Wojtek tak się cieszy z tego powrotu, że aż biegnie do samochodu. <laughs> Cześć, Wojtek!
A jak? No do domu, do roboty. Do roboty.
<laughs> O matko, aż ja musiałam tutaj biec. I jak się, jak się leciało?
Dobrze się leciało, dobrze się jechało.
Tylko długo się czekało, no wybacz.
Dobrze. No trochę się czekało. Niestety niektóre pociągi się pospóźniały i tak wyszło. Ale jeszcze jest widno, jeszcze jest widno.
No bywa. Tak, jeszcze jest dzień, jeszcze... No ale będziemy w domu, to będzie późno. To co, na kebaba?
Może na kebaba?
<laughs>
Bo głodny trochę jest.
No nie wątpię.
Zobaczymy.
Dobra. To do usłyszenia, moi drodzy, już pewnie z domu, może jutro już podczas naszych prac. Na razie.
Kochani, na dniach będą już u nas kurczaki, więc właściwie to nawet na godzinach może. Więc mamy tak, zamówiliśmy jeszcze takie inne lampy. Dla tata to one będą na pewno bardziej oszczędne. No u nas przy tej fotowoltaice to myślę, że nie będzie znaczenia, ale te większe kurczaki, im jest już po prostu w dzień gorąco, bo ogólnie jest dosyć ciepło w garażu. I tutaj jest zmiana mocy i to jest fajne, ale zobaczymy, jak to wygląda. Zobaczymy, co nam tu przyszło. A oczywiście zakup za biednie, żeby nie było. Lampy, znaczy to są oprawy właściwie. To są oprawy z przełącznikiem. Lampy to będą swoją drogą. Zobaczymy. Och, jak ja lubię kartony. No, okej. Wow. Może tak. To bardziej. Nawet są żarówki. Tato bardzo poleca, jeżeli chodzi o kwoki, tą firmę Farma są po prostu bardziej żywotniejsze. My zamówiliśmy inną firmę. Oczywiście to nie jest reklama produktu, tak? My zamówiliśmy z innej firmy wcześniej na e, wcześniej dla tata żarówki kwoki i one bardzo szybko się spaliły, a miało być pięć tysięcy godzin, jakoś tak. Aha, tu jest część oprawy. O, o kurczę. Tak to wygląda. Jest łańcuszek, tak fajnie. O, i jest przełącznik. Patrzcie. Zmiana mocy o połowę. E, no mamy trzy sztuki. Jedna zostanie dla mnie, a dla tata idą dwie. Fajnie, że są te żarówki. E, inna firma była zupełnie podana na aukcji, a przyszła ta, którą, e, którą właściwie byśmy chcieli, więc to taka bardzo miła niespodzianka. I tu no mamy trzy oprawy zabezpieczone, właściwie wszystko ok, przyszło. No i pewnie dzisiaj już podłączę to dla tych kurczaków, które są już starsze. No, cieszę się. Hej kochani, witam serdecznie z placu budowy. Ostro działamy od rana. Jest też Wojtek.
Dobra, tutaj dłużej się.
No i oczywiście ja też tutaj pomagam. Tato główny kierownik. Konstrukcja prawie już stoi.
To już będzie stało na poprzeczce nam.
Tak.
Efekty naszej wczorajszej pracy. No bo jak zwykle my skończyliśmy praktycznie jak było ciemno, ale dzień na to nam pozwolił. Dzisiaj cóż, padało kilkakrotnie, więc właściwie nic się nie robiło, ale ta konstrukcja zewnętrzna, jak widzicie, już stoi. Tato z Wojtkiem tutaj właściwie pracowali. Ja pomagałam, mama nam szykowała obiad, więc jak to mówią, nie ma to jak rodzina, <laughs> tak w sumie. Myślę, że fajnie wyszło, no i będziemy działać dalej, bo kurczaczki rosną bardzo szybko i już jest to takie problematyczne trzymanie, e, trzymanie w garażu. Ciągle muszę tylko sprzątać, no i wiadomo. No i cóż, jak to z tatem bywa, nigdy nie ma czasu włączać kamery, bo szybciej, szybciej. Wiecznie czas nas goni. Dlatego no, nie za dużo dało się ponagrywać, co dokładnie robiliśmy. No ale mam nadzieję, że coś uda się zobaczyć z tego. No i kolejne, czekamy, będziemy działać dalej. Moi drodzy, przedstawiam kurczaczki. Ach, już prawie śpią. To są najmłodsze, kilkudniowe. Mają już kilka dni. <laughs> Tu ptusie małe. A tu mam więcej. Tadam! Już użyłam oprawę. No i zdaję egzamin, e, dlatego że e, kurczaki skaczą, latają i po prostu ta siatka ochrania przed uderzeniem w żarówkę. Po, y, ostatnia żarówka padła mi po kilku godzinach, no ale wydaje mi się, że od uderzenia. No i patrzcie, tu mam jeszcze więcej.
I to jest właśnie to, dlaczego myślałam o przeniesieniu moich, moich kurczaków e, po prostu do tego foliaka, bo jest ich już tak dużo i, i jest coraz ciaśniej, ale działamy z tym kurnikiem, po prostu y, działamy mocno, szybko, aby jak najszybciej, bo, no bo to jest takie, no to jest problematyczne. Sprzątam często, ale zobaczcie, to jest taki świeży dosyć kurz i kurczę, naprawdę. Nie wiem, czy tu nawet coś widać. O, jest przełącznik mocy. Tak. O, tu słabiej świeci. Widać różnicę. To jeżeli ktoś chciałby tam przyoszczędzić, no to tutaj można. No my wiadomo, już mamy swoją naprodukowaną energię, więc jakoś tak za bardzo nie, nie oszczędzamy. No ale a mam już małe statko i naprawdę jest to już takie trochę... Są cudowne, ale to jest kłopotliwe, wiecie, trzymam w garażu, trochę pozabezpieczałam drzwi, ale kurzy się, strasznie się kurzy. No i muszę ciągle sprzątać. <laughs> No, ale są pocieszne i cudowne. A te już nawet wyskakują tutaj z pudełka, zaglądają. Są bardzo ciekawskie. <laughs> Moi drodzy, tak jak wcześniej wspomniałam, niektóre moje sadzoneczki no niestety nie przeżyły. I fakt, wybrałam nie tylko te, które mi nie przeżyły, no na przykład ogórek mi nie przeżył i jeszcze kiwano. No szkoda, ale po prostu y, szybciej sobie to wykiełkuję sprawdzoną już metodą, bo raz tak robiłam i wiem, że działa. Dodatkowo jeszcze ogórek, tutaj mam kalafior, jarmuż. Nie jest to reklama produktów, po prostu to są nasiona, które ja sobie kupiłam i zamierzam je powysiewać. Więc nie traktujcie to jako reklamę, albo też nie powiem, że polecam, bo robię to pierwszy raz i nie wiem, czy wyjdzie, czy nie wyjdzie, zobaczymy i czy to będzie fajne. Ale chciałabym Wam pokazać to, co się u mnie naprawdę sprawdziło. Zrobię sobie taką mini szklarnię. O, tutaj już trochę przygotowałam. I zaraz Wam pokażę, o co mi chodzi, co będę robiła i jak to wyglądało. Wcześniej robiłam to na większej tacy, a teraz tylko kilka nasionek sobie chcę przyspieszyć kiełkowanie, aby tam szybciej wyszły. Więc zrobię to w takim małym pojemniczku i mniejszej wersji po prostu. Ponieważ powiedzmy, że będziemy mieli już tą wiosnę, to mam nadzieję, że resztę już powysadzam, powysiewam sobie w szklarni. Ok, przygotowałam sobie tutaj taki pojemnik. Można kupić na przykład jakieś ciastka w takim pojemniczku. Tu jest zwykły ręcznik papierowy. I teraz jeszcze sobie podpiszę, gdzie mniej więcej będą moje nasionka. Niektóre mam już ponumerowane, ponieważ były wcześniej.
Nawet nie wszystkie, ale tutaj na przykład kiwano to jest dziesiątka, pomidorek no niestety też mi trochę przemroziło, więc, więc pomidorek ten Black Cherry akurat też jeszcze pójdzie. Tu to będzie pierwszy raz, więc sobie podpiszę mniej więcej. Trochę krzywo te takie linie powiedzmy porysowałam, ale, ale to nikt z tego strzelał nie będzie, nie ma problemu. Teraz tak, żeby było łatwiej, po prostu umieszczę sobie ten ręcznik papierowy dosłownie w tym pojemniczku. Patrzcie, podpisałam tak dziesiątka, a dziesiątka to kiwano, dwójka to pomidorek, tak dwadzieścia cztery tu sobie też podpisałam, bo to wiadomo, że ogórek. Czwórka to napisałam sobie kalafior, to było o cztery K, ogórek meksykański, także mniej więcej podpisujemy tak, aby wiedzieć później, o co chodzi i co tam mniej więcej jakie nasionka użyliśmy. No, kiedy ogórek, wiadomo, ma charakterystyczne, charakterystyczny kształt, kiwano też jest spore, no pomidorek, no niektóre można pomylić. Ja się na wszystkich jeszcze nie znam, ponieważ dopiero tak jakby zaczynam znowu tą przygodę z nasionkami. I teraz układam sobie fajnie ten ręczniczek. O. Tutaj będę widziała, jak jest podpisane. Zanim poukładam sobie te nasionka, jeszcze trzeba to zwilżyć. I przepraszam, nie przygotowałam wcześniej wody, ale zaraz przyniosę. Co da Funio? Zwilżamy sobie ten ręczniczek. My myślę, że ten marker nie będzie miał jakiegoś... Można to narysować ołówkiem, na przykład te linie, czy podpisać. No tak, żeby było wygodnie, ale ja myślę, że nie będzie to miało jakiegoś większego znaczenia. Wcześniej mi się nie rozpuścił, więc teraz myślę, że też nie. Ok, mamy zwilżone. No i pierwsza dziesiątka to u mnie było kiwano, więc układam sobie po prostu nasionka. Później, jak już te nasionka nam wykiełkują, jak już będzie widać, że, że już coś się dzieje, a ogólnie tych nasionek to jest bardzo mało. Myślę, że może było z dwadzieścia sztuk. Takie. Mamy od kiwano nasionka. Widać? Tak, widać. Więc sobie tak układamy, ile chcemy.
No szkoda, szkoda, że tamte niestety po prostu przymarzły, a już były naprawdę spore, spore te yy, sadzonki. No cóż, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No siedem, wystarczy. Zobaczymy sobie, jak wyglądają nasionka ogórka meksykańskiego. Jeszcze nie otwierałam. Zaraz zobaczymy. Ogórek meksykański O M. O, jedno już mam. Ale zaraz. Kurczę. Nie dało się tak ładnie otworzyć jak tamte wcześniejsze. Wow. Teraz Wam coś pokażę. Ogórek meksykański. Jak znajdę. E, <laughs> nasionek jest może z dziesięć. Są takie malutkie. Mm. No to wow. Mamy kilka nasionek. Zaraz ładnie sobie poukładam jeszcze. To może tu. No tak dziesięć nasionek. Szaleństwo po prostu. <laughs> Nie powiem, że nie, nie było to jakieś tanie. No ale cóż, zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie, bo to jest najważniejsze. Mamy jeszcze kalafior. Kalafior jeszcze nigdy nie wysiewałam kalafioru. O, takie malusieńkie drobinki dosłownie. Czwórka, kalafior to będzie tu. Ale z tym kalafiorem to chyba nie wiem, czy, czy to ma sens tutaj. Ogólnie chciałam powiedzieć, że y, później można sobie przenosić te już nasze wykiełkowane nasionka albo pensetą, albo po prostu wykałaczką do miejsca docelowego przed rozsadą. O. Ja tak właśnie y, troszeczkę, bo tak trzeba mieć może albo bardzo, bardzo dobre, ostre paznokcie, aby to fajnie chwycić, a jak nie, to mówię, najlepiej, y, dla mnie najlepiej szło to pensetą jednak, y, niż, lepiej pensetą niż wykałaczką.
Mamy tu jarmuż. Jarmuż taki ma być taki, widać, taki czerwony. Zobaczymy. Na opakowaniu wszystko tak pięknie wygląda, a później to się okaże. Ach, kolejne takie, które się za dobrze nie otwiera. No okej. Jarmuż właściwie wygląda bardzo podobnie, jeżeli chodzi o te nasionka, jak kalafior. Można byłoby się pomylić, więc faktycznie dobrze jest sobie to opisać. Yy, jarmuż cztery J, czyli ostatnie miejsce. Ja tak yy, od razu przyznaję, że no, tak jak wcześniej w sumie chyba wspominałam, nie wszystkie te moje sadzoneczki, to co mi tam wyjdzie, nie wszystko będzie dla mnie, ponieważ no, my nie potrzebujemy tak dużo, ale mam się z kim podzielić, więc będę się bardzo cieszyła, jeżeli mi coś wyjdzie z tych moich upraw i będę mogła się podzielić. Takie trochę masło maślane wyszło, no ale chyba wiecie, o co mi chodzi. No mamy jeszcze ten mój ogórek. Ogórek, pozycja dwadzieścia cztery. Część już y, była tych nasionek użyta, ale jak widzicie nie ma aż tak dużo. No i powiem tak, no chyba nie użyję wszystkiego naraz, nie ma sensu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeszcze kilka zostało. A ogórek, y, który będziemy y, uprawiać, to będzie ogórek z firmy Syngenta. Też nie jest to reklama, oczywiście, ale chyba z tego co wiem, no tato już sprawdził przez kilka lat. Jest to odmiana holenderska i nie jest dostępna u nas w sklepie. Po prostu będziemy musieli zamówić ją przez internet i zrobimy to właściwie na dniach. A jeszcze kilka pomidorków. To już tak mniej więcej. Myślę, że takie fajne pomidorki to będą. Yy, zaraz to jest gruntowy koktajlowy. Ale mam jeszcze pomidorek, który można yy, sobie uprawiać na balkonie. O, no i super.
Ach nie, jeszcze został mi... Nie, mam wszystko. Wszystko jest, to na dzisiaj. Pochowam sobie. Nie wiem, czy będę mogła te wszystkie nasionka użyć na przykład w kolejnym roku, czy one będą jeszcze ok, ale postaram się i staram się cały czas trzymać je po prostu w suchym miejscu, niewilgotnym, tak żeby się nic nie działo, zapieczętowane. Pochowam to dalej w pudełeczko, no i może jeszcze się przydadzą na drugi rok. No po prostu moim zdaniem, nie wiem, nie opłaca się mieć trzydzieści sadzonek jednego pomidora, drugiego, czwartego i piątego na przykład. Więc ogólnie próbujemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wszystko wysiewam na raz. Tutaj będzie jeszcze jedno, przynajmniej jeszcze jedno wysiewanie. Zobaczymy, jak, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, kochani, że filmik może będzie komuś pomocny. To już jest sprawdzona metoda. Wiem, że to pomaga, bo zrobiłam sobie porównanie, więc wiem, że szybciej tak można wykiełkować. Ja po prostu to zakryję. Nie za szczelnie, tak aby się tam y, nic nie pleśniało, tylko trzeba po prostu ten ręcznik nawilżać, musi być wilgoć. Y, wcześniej robiłam, przykry, przykryłam to folią, ale jednak ta wilgoć była spora i obawiałam się o, o to, że będzie po prostu pleśń. Nie było źle, ale jednak y, myślę, że tutaj będzie to też całkiem ok. I wędruje mi to na parapet. I wędruje mi to na parapet. Gdzieś jeszcze znajdę miejsce. O, tutaj będzie. O. No i fajnie. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za oglądanie.